Rola Vecny w uniwersum Stranger Things okazuje się znacznie bardziej złożona niż początkowo zaprezentowano nam w czwartym sezonie tego serialu. Pełny obraz jego genezy, który poznaliśmy za sprawą sztuki teatralnej Stranger Things: The First Shadow, rzucił bowiem nowe światło na motyw działania tego upadłego człowieka. Przez długi czas to właśnie Vecna uchodził za twórcę łupieżcy umysłu i główne źródło zła zagrażającego Hawkins. Tymczasem najnowsze elementy kanonu podważają tę wizję, ukazując Henry'ego Creela jako postać od samego początku manipulowaną przez potężniejszą istotę z wymiaru X, która przygotowywała go do roli wykonawcy znacznie ambitniejszego planu. W sztuce teatralnej ujawniono, że nadnaturalne zdolności Henry'ego nie były wynikiem jego wrodzonych predyspozycji, ani wyłącznie skutkiem traumatycznej młodości. Zostały one w nim obudzone i celowo wzmocnione przez łupieżcę umysłu, starożytną świadomość z wymiaru X, która dostrzegła w Henrym idealny materiał do realizacji własnych celów. To pokazuje, że Creel od samego początku był pionkiem, którego potencjał został w pełni wykorzystany przez siłę znacznie starszą i potężniejszą od niego. Proces przemiany Henry'ego w Vecnę przebiegał pod pełną kontrolą tej istoty. Kierowała ona jego działaniami, kształtując go krok po kroku, aż stał się potworem, którego poznaliśmy w czwartym sezonie serialu. W ten sposób obalono wcześniejsze przekonanie, że to Vecna stworzył łupieżcę umysłu. W sztuce wyraźnie widać, że łupieżca nie tylko obdarzył Henry'ego mocami, lecz aktywnie nim kierował, jeszcze zanim ten stał się Vecną. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Nowe spojrzenie na relację Henry'ego i łupieżcy umysłu ukazuje Vecnę nie jako niezależnego demiurga, lecz jako generała na czele armii tej prastarej istoty. W czwartym sezonie Dustin wyraźnie mówił, że Vecna jest pięciogwiazdkowym generałem łupieżcy umysłów, a znacznie wcześniej, bo w drugim sezonie podkreślał, że łupieżca umysłu jest tak stary, iż nie zna nawet swojego prawdziwego domu. To potwierdza, że łupieżca umysłu istniał o wiele dłużej niż Hawkins, a co najważniejsze dłużej niż Vecna, co stawia Henry'ego w roli wykonawcy, a nie twórcy zła. Ponadto wskazówki Dustina sugerują, że hierarchia zła w wymiarze X jest bardziej złożona niż dotąd przypuszczano i że zarówno Vecna, jak i łupieżca mogą być narzędziami większego planu. W czwartym sezonie narracja dodatkowo wzmacnia tę koncepcję, pokazując, że gdy tylko Henry trafia na drugą stronę, od razu napotyka łupieżcę umysłu, jakby ten od dawna czekał na wykorzystanie swojego wybrańca. Nie jest wykluczone, że ostateczne źródło zła pozostaje nadal ukryte, a dotychczas ujawnione siły są jedynie jego manifestacją. Dodatkowo fakt, że Vecna zachował część ludzkich emocji, sugeruje, iż jego posłuszeństwo wobec łupieżcy może nie być niepodważalne, co otwiera możliwość konfliktu pomiędzy tymi istotami. Postać Henry'ego Creela nabiera w tym świetle tragicznego wymiaru. Choć jako Vecna jest winny okrutnych czynów, jego człowieczeństwo nie zostało całkowicie wymazane. Wypaczone, lecz wciąż obecne emocje wskazują, że nie jest absolutnie pozbawiony wolnej woli. Ta resztka człowieczeństwa może stanowić jedyną nadzieję dla jego odkupienia i klucz do przeciwstawienia się łupieżcy umysłu.
Jeżeli jego działania były w dużej mierze rezultatem manipulacji tajemniczej istoty, pojawia się możliwość, że Henry mógłby sprzeciwić się sile, która zmieniła go w potwora. Vecna przestaje być zatem wyłącznie ucieleśnieniem zła, a staje się postacią rozdwojoną między człowieczeństwem, narzuconą mu mroczną rolą i cieniem prastarej potęgi, która od zarania dziejów rządzi wymiarem X. Tak ukształtowana interpretacja rozbudowuje uniwersum Stranger Things o wymiar tragiczny i wielowarstwowy, pozostawiając otwarte pytania o prawdziwe źródło zła oraz o to, czy Henry Creel ma chociaż minimalną szansę na odkupienie. Standardowo, widzowie, proszę Was o zostawienie dowolnego komentarza o długości 8 słów. Ciekawe, jakie zdania ułożycie pod tym filmem. Tymczasem do usłyszenia, cześć!